Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Dziś, tak sobie pomyślałem, dawno żadnego radia nie było. Mam tutaj kilka tranzystorów B C sto pięćdziesiąt siedem. Żeby Was nie zanudzać, już poza kadrem dobrałem sobie dwie parki. Udało się. sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia siedem, jedna, sto dziewiętnaście, sto dziewiętnaście. No to co? Czas wlutować. A, bo wy jeszcze nie wiecie gdzie i w co, i dlaczego i po co. Ale niespodzianka, co? Zodiak. W pięknym stanie. Oryginał. Nie mieści mi się tu w kadrze. Co tu zrobić? Będziemy improwizować. Nie mieści mi się ta maszyna. Musicie mi wybaczyć. To co? Co znajdę w środku? Jak to się rozkręcało? Nie mogą się pojawić nowe dodatkowe ryski. Musimy tutaj ładnie to wyścielić. Zaczynamy od zdjęcia bocznej gałeczki. Strojenia. No, teraz będzie dobrze. Bezpiecznie. Ciężkie to cholerstwo. Kurde, lżejsze nie robili.
Ale pachnie, powiem wam, fabryką i kalafonią. Ładnie się to prezentuje. Lubię takie sprzęty, w których nikt palców nie tykał. No. Przerwa. Kto w czwartek jadł pączka, ten kciuk do góry. To można zdjąć. Pięknie zachowana tylna listwa. Jak nowa. Kondensator. osiemdziesiąty czwarty rok. Rezystory emiterowe. Nieprzegrzane. Jak nowe. Transformator. Listwa bezpiecznikowa. Prawie jak w Radmorze. Potencjometry. Tutaj część toskowa. Głowica nieprzestrojona. Nie zamierzam przestrajać. Teraz odkręcimy sześciokątne wkręty unitrowskie. Znaczy ja mam taki klucz? Mam chyba. Tylko ciekawe, czy tu. Klucz się znalazł, to możemy odkręcać. No, kawał blachy, nie powiem. Chyba nic się z tym nie, nie stanie. Jak to przedstawia się z tej strony? Mamy ingerencję człowieka. Gdzie się podziały tranzystory? W jednej końcówce. W drugiej też nie ma. Ale ja mam. I będzie trzeba je wlutować tutaj. Gdzieś był numer nawet o dziesięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Ładne odciski od radiatorów. Nie było lekko, naprawdę. Nóżki pozaginane.
No tak wyszło. Myślę, że bardzo dobrze. Nie widać, żeby ktoś tu lutował. Zaraz zobaczymy, jak z drugiej strony. Są blisko siebie. Prawie się dotykają. I o to właśnie chodziło. Para różnicowa. No teraz jest wszystko fajnie. Wszystkie elementy są na swoim miejscu. Można spróbować to włączyć, zobaczyć, czy to zagra. Teraz by się przydał jakiś głośnik. Jest wtyczka. Głośnik też gdzieś jest. Czyli działa. Podświetlanie żarówkowe z jednej strony i z drugiej. No mogło być lepsze to podświetlenie w tej skali. Jak na takiego Zodiaka. Zodiak. Programator i skala. Skala bardzo ładna. Dzwonek szkolny albo lekcyjny, szkolny. Wersja końcówka mocy na B D P dwa osiem cztery.
Kondensator wycieka. O, panie. Co tu się dzieje z tym kondensatorkiem? Spuchł coś. Czy to kalafonia komuś gdzieś odpryskła? U L tysiąc dwieście. Pieczątka. Głowica chyba nawet nie otwierana. Ładnie to wszystko wygląda. Delikatny kurzyk. Ale co to za radio bez kurzyku? Zobaczcie, jakie były piękne luty kiedyś. Jak kiedyś ładnie wszystko to było lutowane. Ręczna, piękna, klasyczna robota. Jeszcze gałeczka na swoje miejsce. I gotowe. A kawkę lubicie? Lubicie pić w takich kubkach? Tak na marginesie. Jak się podobało, zostawcie łakocie. Jak się nie podobało, to nie. Kto jeszcze mnie nie subskrybuje, a śledzi mój kanał, zasubskrybuj. Pozdrawiam.